Witam w kolejnym filmie na kanale Matys P C. Będzie to film serwisowy. Będę się zajmować tym oto laptopem, którego dostałem wysyłkowo od kolegi. Zobaczycie, jaką ciekawą usterkę on tutaj ma. W tym momencie mam go na dysku H D D, tak jak był oryginalnie. Jest to Lenovo G pięćset osiemdziesiąt, procesor i pięć trzeciej generacji, jakiś GeForce siedemset dziesięć M chyba, o ile dobrze zauważyłem, bo już system był odpalany przeze mnie. dwanaście gigabajtów RAMu, dysk, tak jak mówiłem, właśnie zwykły H D D jeden terabajt Samsung. Zobaczcie, jak on się odpala. Ja Wam pokażę dodatkowo stoper w tym samym czasie. No to jestem, już mam stoper. Widać ekran błyszczący, więc gadam do Was z ekranu w tym momencie. Zobaczycie za chwilę najważniejszą usterkę, z którą ten laptop do mnie przyjechał. Startujemy, zmierzymy sobie czas uruchamiania systemu i to jest właśnie ta usterka. Jest coś z ekranem. Są trzy możliwości. Albo jest uszkodzona matryca, albo taśma łącząca płytę główną z matrycą, może takie zakłócenia powodować. I najgorsza możliwość, może to być uszkodzona karta graficzna. To ostatnie idzie łatwo wykluczyć. Wystarczy, że podłączę laptopa kablem na przykład H D M I do monitora i zobaczymy, jaki będzie obraz na zewnątrz. A co do uruchamiania systemu, szału nie ma, ale było jeszcze gorzej. Tylko jakieś aktualizacje jeszcze były po drodze, chociaż w tym momencie no już pięćdziesiąt sekund i jeszcze ekranu logowania nie ma. No nie ma szału. A ja sobie włączę już dodatkowy monitor. Oddalę troszkę widok i zobaczymy. Już minuta dwadzieścia, a jeszcze nie ma ekranu logowania. Dopiero jak system się wczyta, o właśnie, jest już obraz na zewnętrznym monitorze. Wy tego pewnie nie widzicie, ale ja zauważam, że ten napis czekaj na ekranie laptopa jest z takimi jakimiś dziwnymi zakłóceniami. A na moim monitorze jest wszystko dobrze. Tylko lepiej będzie to widać, jak będzie ten obrazek, kiedy już się wszystko tam wczyta. Nie spodziewałem się, że to zajmie aż dwie minuty. Ponad.
Zobaczcie te zielone chmurki. No mieliśmy dwie minuty dwadzieścia od momentu wciśnięcia przycisku do załadowania systemu. Zobaczcie, tutaj to wszystko jest takie dziwne zielone. Tu na monitorze jest wszystko tak, jak powinno być. Więc wniosek jest prosty. Na pewno nie jest to usterka układu graficznego, więc zostaje wymienić taśmę lub matrycę. Taśma jest tańsza, więc od tego zaczniemy. Jak się z tym nie uda, wtedy dokupię matrycę. Bez sensu, żebym kupował najpierw matrycę. Jak się okaże, że to taśma za kilkanaście złotych tak naprawdę. Ja już postawiłem sobie system na dysku S S D, na tej Adacie, o tak. Więc pokażę Wam za chwilę, jak się odpala Windows z tego dysku. I co? I wracam za chwilę. Zobaczcie, jak ładnie jest tutaj zrobiony dostęp do dysku. Za to muszę bardzo tego laptopa pochwalić. Tu były dwie śrubki, ja to ten dysk zamontowałem tylko na ten test, na, na pokaz, na chwilę, bo już mam w obudowie włożony właściwy. Zobaczcie to, to jest Samsung. To jest porządny dysk i na tamtym systemie nowym pokażę Wam, yy, udowodnię, że nie jest uszkodzony. Także tutaj na plus, że można się łatwo dostać do dysku. Te dwie śrubki tylko trzymają, pamięć też tutaj ładnie, ale niestety chłodzenie jest całe zabudowane, a zapewne będę musiał też do niego zajrzeć, bo laptop ma już swoje lata i może nigdy nie był czyszczony. Już Adata wchodzi na swoje miejsce i już tutaj zostanie, chociaż jak będę go pewnie rozbierać jeszcze, to i tak dysk będę musiał wyjąć. Okay. Znowu pokażę Wam na stoperze, ile czasu będzie mi się włączać ta dziesiątka. Tak. I startujemy. Pulpit się pokazał w piętnaście sekund. Ja nie mam pytań. Za chwilę zamówię sobie już taśmę do tego modelu. Nagrywam to w czwartek późnym popołudniem, więc najwcześniej zostanie do mnie wysłana w piątek. Zamówię do paczkomatu, może w sobotę będzie, jak nie to w poniedziałek. Zobaczymy. W każdym razie dysk na pewno będzie wymieniany i jeszcze za chwilę zapuszczę test na temperaturę w O C C T. To Wam też pokażę. I ocenimy sobie, na ile będzie warto w ogóle robić mu chłodzenie. Po starcie pięćdziesiąt sześćdziesiąt stopni, a jeszcze zobaczcie, jak tutaj dotykam, to się tak coś zmienia z tym obrazem, a tutaj idzie zawsze taśma, więc jednak na to mam bardziej podejrzenie, ale to mówię, to trzeba sprawdzić. Wykonamy sobie test. Nawet nie musi on trwać zbyt długo. Ja tylko wyłączę w ustawieniach, żeby się test automatycznie nie przerwał. dziewięćdziesiąt stopni jest tutaj ustawione jako zabezpieczenie. Ja tam wyłączę to zabezpieczenie. Chcę zobaczyć, jaki będzie wynik faktycznie. dziesięć sekund i już mamy siedemdziesiąt stopni. W tym momencie przyspieszę wideo i wrócimy sobie za, za chwilę. W międzyczasie, jak robimy, robi się ten test, to Wam pokażę sprawność dysku tego poprzedniego G-Smart Controlem. Mam nadzieję, że coś będzie widać pomimo tak uszkodzonego wyświetlania obrazu, bo nie powiem, że wyświetlacza, tylko samego wyświetlania. Już podłączam dysk do stacji. Tam podłączyłem właśnie po U S B tą moją stacyjkę. Jeszcze ją do prądu trzeba. Jest. Jest Samsung. No, <laughs> śmiesznie by było powiedzieć, że nie powinno być nic z atrybutów na czerwono, chociaż a tutaj te kolory takie dziwne. Ale nie, tutaj widać wszystko, tylko gdzieś jakiś, no, to jest w ogóle hit. Mm, jakieś błędy się gdzieś kiedyś pojawiły w zapisie odnotowane, ale ogólnie dysk, zobaczcie, ojej, dwanaście tysięcy siedemset trzynaście włączeń, ale żadnych realokowanych sektorów, prawie dwanaście tysięcy godzin pracy, nieźle. E, tutaj też te parametry w normie, więc dysk jak najbardziej można wsadzić jako dysk na dane w kieszeń albo w obudowę. Więc no, tylko do systemu to i tak się nie nadaje. A jak tam nasz test na temperaturę? No myślałem, że będzie gorzej. Mimo wszystko przy rozbiórce laptopa ja i tak go tam wyczyszczę, więc pod koniec filmu będzie widać, o ile się wszystko poprawiło. Myślę, że te trzy minuty to już jest taki czas, gdzie gdyby chłodzenie było mocno zawalone, to już dawno byśmy mieli ponad dziewięćdziesiąt stopni, bo to po minucie nawet niecałej zwykle jest.
Mamy niespodziankę. Zobaczcie, tutaj są śrubki. <laughs> Rozkręciłem sobie tutaj ramkę, zdjąłem i w ogóle i podłączyłem na nowo taśmę od matrycy i jak widać działa. Z tym, że no nie ufam temu połączeniu, bo tutaj muszę złapać ostrość. Dajcie mi chwileczkę. O, tutaj ta taśma jest taka nieco zagięta. O właśnie tutaj, na, na tym yy, zakręcie. I obawiam się, że ona nie potrzyma zbyt długo. Tutaj przyjdzie ramka do dusi. Więc myślę, że tutaj i tak profilaktycznie to wymienię, żeby nie było później wątpliwości. Laptop jest gotowy do rozbiórki, jest już tutaj na stole. Będzie jeszcze wymieniana pasta termoprzewodząca. Oczywiście użyjemy sobie izopropanolu. Wszystko będzie załatwione. Przyszła taśma nowa. Tak jak wspominałem wcześniej, mógłbym jej nie wymieniać, bo już niby ten ekran działa, ale dla pewności, bo może się okazać, że za kilka dni przestanie i po co ma to do mnie wracać. No to zaczynamy rozbiórkę. Tak jak wcześniej chwaliłem, że tutaj dwie śrubki i klapa schodzi, to dalej na pewno już nie będzie tak fajnie. Klawiaturka bardzo ładnie zeszła. Była trzymana od spodu też jakimiś śrubkami. Odkładam ją sobie na bok. Co my tu mamy? Wentylator. Widać, troszkę okurzony jest, ale niestety, żeby się do niego dobrać, trzeba cały ten palmrest zdjąć i wyjąć płytę główną. Podłączenie taśmy jest tutaj, ale też, żeby ją wymienić, to niestety trzeba całe to wszystko zdjąć, więc no jednak tutaj widzę jakieś, jakieś rozkręcanie kiedyś było, ale nie wiadomo na ile to było robione i kiedy. Aż się boję, co to będzie, jak będę to już zdejmować. O te zawiasy najbardziej się boję. Bo niestety w tych modelach Lenovo bywają one bardzo kiepskie.
No, po oględzinach wygląda na to, że już nic tutaj nie trzyma, ale lepiej dwa razy sprawdzić, niż się później siłować. No nic, to próbuję zdjąć tą górę, ten palmrest. Puszcza całkiem przyjemnie. Jedziemy dalej z tym. Tu musiałem sobie podstawić coś pod ekran, bo niestety, tak jak wspominałem, konstrukcje Lenovo, te, które nie są ThinkPadami, czyli są dla tak zwanego zwykłego śmiertelnika, powiedzmy, obudowy są po prostu fatalne w tych laptopach. Ja Wam to tutaj pokażę. Widać? O, tu widać. Otwieram, a tutaj wszystkie śruby przy zawiasach. Wyłamane już dawno, bo to widać, że w tych dołeczkach to się nawet już kurz zdążył nazbierać w środku. Więc to jest po prostu tragedia. No nic, co tutaj dalej zostaje? Wyjąć płytę, odłączyć taśmę i odłączyć chłodzenie. Taśma wylatuje. Tutaj przyciski od touchpada. To całkiem mądre, że są na osobnej płytce podłączanej, bo jak się zepsują, to przynajmniej można samą płytkę zmienić. I tutaj tylko jeszcze kabel zasilający. Ale to jest najmniejszy problem. Przybliżę to. No jest sobie troszeczkę zakurzone. Niestety. Ok, działam dalej. Dobrze, jest płyta gotowa do odkręcenia chłodzenia. Jak widać, pasta się rozeszła wszędzie, tylko nie tam, gdzie powinna być. Także wygląda, że chyba ktoś tu kiedyś majstrował, ale naprawdę źle to zrobił. No to jeszcze trzeba to otworzyć. Aż się boję.
No i tak to sobie wygląda. Wizyta na balkonie zaliczona, zatem można nakładać pastę, ale najpierw trzeba zedrzeć tą starą, co tutaj była. Dobrze, nadszedł czas, żeby zamontować to chłodzenie ponownie. Najpierw ten wiatrak przykręcę, tak jak był. Oczywiście nie dotykając nic. No to powoli temat chłodzenia mamy załatwiony. Jeszcze tylko tutaj załapać odpowiednio i oczywiście podłączyć wentylator, żebym nie zrobił takiej wtopy jak w jednym z wcześniejszych filmów, że musiałem laptopa znowu rozbierać. Tu nawet jest trochę brudne, widzę, ale to nie ma znaczenia, ale wytrę. O tak. Podłączam i płyta główna jest w zasadzie gotowa. Reszta laptopa wraca na stół. Troszkę go tam przedmuchałem powietrzem. Zobaczymy, ile to da. Pozostało zamontować płytę główną i za chwilę się zajmę już tym, tą taśmą. Niestety obudowa to jest totalna tandeta i niestety Lenovo z tego słynie. Tutaj, tak jak pokazywałem, te, te gniazda na śruby, to No i płyta jest, ale zobaczcie, jak ta obudowa cała się wygina. Najgorzej jest tutaj, to jest tak tandetny plastik, że aż żal patrzeć. Dobrze, trzeba teraz odkręcić tą ramkę. Nie wiem, na ile to będzie tam widać. Mam tu nową taśmę i tak trzeba matrycę ściągnąć całą. To ja sobie do tego użyję papieru, żeby ją tutaj położyć na to. Dobrze, mam odkręconą matrycę. Położę ją sobie tutaj delikatnie i mogę zacząć wyjmować taśmę. I zakładam nową. Najgorsze to i tak będzie podłączenie do tej kamerki tam na górze. W obliczu tego, że ten kabel do kamerki tak ciężko się tu układa, to ja sobie pomogę i go podkleję taśmą. I fachowo go tutaj dokleimy, żeby nie było problemu, że tam coś lata w środku. No, powinno być dobrze. Pozostaje tylko tutaj ułożyć taśmę do samej matrycy. Tu już będzie ok. Tutaj też i samą matrycę założyć. No, trzeba przyznać, że łatwo nie jest. Im gorsza obudowa, tym jest trudniej. A tutaj to jest naprawdę tandeta. Dobrze, tutaj ułożone jest ok. Tu jeszcze był jeden element. Ta taśma tutaj siedziała. Widać? Widać.
Wygląda na to, że już prawie wszystko mam, więc złożę go sobie, tego kompa, i zobaczymy, jak zadziała. Dobrze, ja w międzyczasie dokończyłem składanie, wkładam jeszcze raz dysk, tą Adatę S U dziewięćset, jeden z moich ulubionych dysków ze względu na specyfikację. I za chwilę sobie odpalimy laptopa i zobaczymy, czy nic nie zepsułem. Już w tym momencie mogę podsumować co nieco. Jakbym miał polecić kupno takiego laptopa używanego, to nie kupujcie, bo na pewno, albo nawet i nowego, to na pewno będą problemy zawsze z tymi obudowami. Tu jest, tu mi się tyle plastiku posypało z niego przy tej robocie i to nie jest moja wina, że coś połamałem, tylko to już było połamane i to głównie wskutek zwykłego użytkowania. Z tym, że i tak laptop jako tako się otwiera, zamyka, nie ma z tym większego problemu, także chyba nie będę musiał za dużo tam jeszcze ingerować w niego. Dobra, zamknięty, gotowy. No to startujemy. Uff, działa. I kamerka też tam zaświeciła, zgłosiła gotowość.
Głośniki też słychać. No to czyli w sumie robota zakończona. Łatwo nie było. <laughs> Ok, film się podobał, łapka w górę. Jak się nie podobał, to nic nie róbcie. <laughs> Dobra, subskrybujcie kanał. Zapraszam na moją stronę, na mojego fanpage'a. No i tyle. Cześć. Jeszcze na sam koniec. Zobaczcie sobie, puściłem O C T T i osiąga siedemdziesiąt stopni. Jest całkiem nieźle. Nie wiem, ile było wcześniej, ale myślę, że to jest wynik całkiem spoko. Jak na tego kompa, a co on tutaj miał? I piątkę jakąś. Tak, tak, i piątkę właśnie, tak jak tutaj widać. O.